Witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie znaki zodiaku, które są znakami ziemnymi, czyli byki, panny i koziorożce, na wskazówki od kart wyroczni, kart tarota na najbliższy tydzień. Także za moment wyłożę po jednej karcie dla tych trzech znaków zodiaku i doprecyzuję informacje z kart tarota. Także jeśli jesteś spod znaku byka, albo spod znaku panny, albo spod znaku koziorożca, to zapraszam Cię do odsłuchania i później do zweryfikowania, czy to, co karty powiedziały, się z Tobą, będzie z Tobą rezonowało. Ta karta dla byka, pierwsza, kolejna dla panny i, i kolejna dla koziorożca. I do tego dołożę po jednej karcie z kart tarota. Zaraz zobaczymy, co na najbliższy tydzień karty będą miały Wam do przekazania. Jakie wskazówki, jakie rady. Zaraz zobaczymy. Tutaj karta dla byka, dla panny i dla koziorożca. Ok. I teraz tak, jeśli jesteś spod znaku byka, karta wyroczni dla Ciebie na najbliższy tydzień jest presja lub przytłoczenie. Czyli tu możesz mieć trochę ciężki tydzień, bo no, na ten moment karty mówią o jakimś przytłoczeniu, jakimś, jakiejś presji. Może będziesz miał jakąś presję gdzieś w pracy, może jakąś inną sytuację, która będzie właśnie na Ciebie powodowała takie odczucia, takiego przytłoczenia, przy, przygnębienia, czy właśnie takiej dużej presji. A karta yy, tarota dopowiada wskazówki, że jesteś osobą twardo stąpającą po ziemi, osobą ugruntowaną i tu w tym przypadku ta presja, owszem, może być, bo to są takie sytuacje, że czasem no, masz jakąś presję, masz jakieś przytłoczenie, ale tu y, twoja tak jakby kontrola nad tym, żeby takie rzeczy się nie zadziewały, no będziesz miał to jak najbardziej y, pod uwagą. Będziesz to brał, czy brała w takim stopniu, żeby to się może tak nie wyszło, jak ty, jak tu, tobie tutaj te karty yy, mówią, czy w jakiś sposób tobie yy, no, wskazują, tak? Jeśli jesteś yy, panną, dla ciebie tutaj w tym przypadku mamy kartę wyroczni otwórz oczy na manipulację. Czyli możesz znajdować się, czy znaleźć się w takiej sytuacji, że będziesz yy, jakoś manipulowana, manipulowany, tak? Bo są różne sytuacje w życiu, więc tu wypadałoby, albo musisz w jakiś sposób, musisz, nie musisz, możesz chcieć zwrócić na to jak największą uwagę, no bo żadna przyjemność, jak ktoś kimś manipuluje. Co na to mają do dopowiedzenia karty tarota? No, moj, moja droga panno, nie jest za dobrze, albo i może jest dobrze, tyle tylko, że ty musisz mm, wyjść z jakiejś obsesji. Tutaj ta manipulacja to to jest być może w twojej głowie, że ktoś inny, jakaś inna osoba, czy inne osoby, bo możesz być w jakiejś grupie, możesz być na przykład w pracy, możesz mieć relację taką, może się okazać, że tobie się to wydaje, że ta osoba w jakiś sposób tobą manipuluje. Może ty też masz wrażenie, że jesteś uzależniona od kogoś lub być może od czegoś, bo, bo tu może ty jesteś od czegoś od, y, uzależniona i w tym przypadku masz tak jakby takie, takie właśnie poczucie, że coś jest nie tak, że ktoś z to, tobą y, manipuluje. Także tu y, zwróć uwagę, czy faktycznie nie jest tak w twoim przypadku, że ty masz bardziej to gdzieś w myślach, w głowie i dlatego w taki sposób do tego podchodzisz. I jeśli jesteś koziorożcem, to twoja karta wyroczni na najbliższy tydzień mówi, że koniec partnerstwa, przyjaźni bądź współpracy. Tu no niezbyt fajna y, ta karta, ale ogólnie może ty tego sam chciałaś, chciałeś, może taka sytuacja miała się zadziać, może to tak, albo ty już to przeczuwałaś, czy przeczuwałeś, że coś takiego się zadzieje i wiesz na przykład, że to jest kwestia czasu, albo wiesz, że na przykład nie masz już na co czekać i ty może sama to zakończysz, czy sam zakończysz daną, daną tą y, współpracę, czy jakąś przyjaźń, czy jakieś partnerstwo. Co do tego karta y, tarota, no tu w tym przypadku mówi otwarcie, że Faktycznie coś się zadziało, coś jest jakiś problem, bo ty siedzisz, zastanawiasz się, czy faktycznie tutaj yy, może zrobiłeś ty coś źle, może ta osoba druga zrobiła coś źle, może ty coś powiedziałeś, może nastąpiło na przykład w partnerstwie jakaś nuda, jakiś, yy, nie wiem, brak zainteresowania, przyjaźni tak samo i tu zastanawiasz się, co dalej z tym zrobić, co tu się zadziało. Może to coś z twojej winy, ale z drugiej strony ta karta również mówi o tym, żebyś spojrzał też na te dobre aspekty, na te dobre działania, bo tu yy, no, mleko się rozlało, tego już nie jesteś w stanie tak jakby cofnąć, ale są jeszcze kolejne yy, tak jakby te kielichy, które jeszcze masz, jeszcze masz ten jeden kielich pełen, więc spróbuj skupić uwagę na tym, może z tym kielichem, jednym chociażby, jesteś w stanie pójść dalej, że ten koniec być może przeczuwałeś, może nie, no tu z kart wychodzi, że prawdopodobnie przeczuwałeś, czy przeczuwałaś, że tak się zadzieje i ty już o tym wiedziałaś, ale cały czas masz jakieś wyrzuty sumienia. Moim zdaniem trudno, stało się, mleko się wylało, trzeba to jakoś teraz dalej yy, zacząć myśleć w sposób taki, że no przecież to jest jeszcze nie koniec. Także moje drogie y, trygony ziemne, czyli byk, panna i koziorożec, tutaj y, no przyszły tydzień nie może dla wszystkich dobry, ale też nie mówię, że dla wszystkich zły. Tyle tylko, że po prostu słuchanie swojej intuicji, swojego podejścia, rozumowania też tu jak najbardziej jest wskazane. Także tyle z tego czytania. Dziękuję bardzo. Zapraszam do wyrażania swojej opinii, czy faktycznie w tym najbliższym tygodniu coś się z tych wskazówek od kart sprawdzi. Jeśli nie, trudno, zdarza się tak. Także to, to jest czytanie dla kolektywu, nie z wszystkimi musi to rezonować. Z tego na ten moment to czytanie bardzo dziękuję i do usłyszenia. Pozdrawiam.